Dobry wieczór. Wreszcie po jakimś czasie udało mi się odzyskać kontrolę nad moim komputerem, odwirusować go i również odzyskać dźwięk, żeby móc nakręcić dla Was filmik. Zgodnie z moją obietnicą i na prośbę części z Was chciałabym przybliżyć Wam coś, co jest mi bardzo, bardzo bliskie i stało się między innymi moją metodą na, na ustabilizowanie się i odnalezienie wewnętrznego spokoju w chadzie. I jest to zen. Z góry chciałam powiedzieć, że nie jestem praktykującym uczniem zen, nie należę do żadnego zrzeszenia, nie medytuję, nie siedzę zen, nie mam również konkretnego mistrza. Jest to bardziej filozofia życiowa, która do mnie przemówiła. Jako że tak naprawdę jedyną moją religią jest miłość, a kościołem serce. Także o zen opowiem Wam w taki sposób, w jaki rozumie je laik i w tym przypadku subiektywnie ja. W jaki sposób je praktykuję, co z nim robię. Generalnie pozwoliłam sobie przygotować dla Was prezentację, ale potem doszłam do wniosku, że byłaby dosyć nudna, więc po prostu Wam opowiem. Ale jeśli pozwolicie, to będę sobie zerkać na ściągawkę, także się nie zdziwcie. I teraz kilka słów o zen. Także moje zen, czyli co w tej filozofii jest dla mnie najważniejsze, a głównie na podstawie książki, która niesamowicie mnie zainspirowała, jest to książka Strzepując popiół na Buddę. Są to nauki mistrza Seung Sahna. I teraz tak. Zen w codziennym życiu. Dla mnie najistotniejsze w zen jest to, żeby żyć tu i teraz, pełnią danej czynności, którą wykonujemy. Nie jest istotne to, co było, bo to, co było, już się nie odstanie, tak? To, co będzie, to, co będzie, determinuje de facto to, czym jesteśmy w tej chwili. Więc powinniśmy się skupiać na chwili obecnej. Tak naprawdę tylko ona jest realna. Ponieważ, no mówię, na przyszłość mamy wpływ tylko tu i teraz. Co jeszcze jest istotne w zen? Wykonywanie jednej, części, jednej rzeczy, jednej czynności w danym momencie.
Czyli jeśli czytasz, to skup się i czytaj. Jeśli zmywasz naczynia, to je po prostu zmywaj. Jeśli idziesz na spacer, skupiaj się na tym, w jaki sposób spacerujesz. Um, możesz, że tak powiem, przenosić uwagę od stopy do stopy. Nawet można liczyć kroki. Poczuj kontakt w stopie z ziemią, powoli jak ją stawiasz. Poczuj, jak czujesz swoje ciało w tym wszystkim. Tak, bądź w tym chodzeniu, w procesie chodzenia, w procesie kontaktu ze wszystkim. Bądź uważny. Uważność jest bardzo ważną rzeczą w zen. Co jest jeszcze istotne? Żyj prosto. Nie komplikuj. Zachowuj umysł Buddy. Jeśli jesteś głodny, zjedz. Jeśli jesteś zmęczony, to się połóż. Nie stwarzaj problemów tam, gdzie ich nie ma, bo jak dobrze wiemy, człowiek jak się bardzo skupi, to może sobie stworzyć problem, którego rano tam jeszcze nie było. Po co? Nie żyj w pośpiechu. Czyli wracając znowu do punktów wcześniejszych, skupiaj się na tym, co wykonujesz. Szanuj swoje ciało, dbaj o nie. Ciało jest świątynią ducha, poza tym jesteśmy w ciele tak naprawdę jedną chwilkę i warto o nie zadbać, warto okazać mu szacunek. To zresztą wychodzi nam potem na korzyść. I również związane ze wszystkimi poprzednimi, z każdej czynności uczyń medytację. Jest to tak zwana medytacja y, czynności, no więc można być, że tak powiem, sto procent w zmywaniu, sto procent w prowadzeniu samochodu. To po pierwsze jakby pomaga nam praktykować uważność, ale co też daje? Daje kompletne odstresowanie. To też yy, tu pomagają na przykład kolorowanki dla dorosłych, tak? Bo jeśli kolorujemy, skupiamy się na tym, jesteśmy sto procent w tym, to odciążamy też umysł od niepotrzebnego myślenia, maltretowania się jakimiś rzeczami, które się w nas dzieją, wspominania o przeszłości, niepotrzebne rozkminki się ukracają, także serdecznie polecam, ponieważ nie dla każdego dobra jest medytacja typu usiądę, będę oddychać i tak dalej, tak jak możemy poczytać o technikach medytacyjnych, bo jeśli nie mamy w sobie wewnętrznego spokoju, to umówmy się szczerze, to nie wyjdzie, może nas najwyżej wkurzyć. Natomiast taka medytacja w czynności jest naprawdę bardzo fajna, gorąco Wam polecam, spróbujcie na przykład skupić się na tym, jak myjecie naczynia. Albo obieracie ziemniak, nie wiem, na jakiejś najprostszej czynności. Naprawdę fajna sprawa. Co jest jeszcze ważne w zen? W zen ważne jest to, żeby utrzymywać umysł nie wiem. Czym jesteś? Nie wiem. Jeśli nie wiemy, jesteśmy cały czas otwarci na wiedzę. I to widać fajnie u dzieci, one są bardzo pierwotne. Dziecko nie zastanawia się nad tym, wiem czy nie wiem, po prostu istnieje. I yy, nie wiem jest jakby yy, umysłem yy, przed myśleniem.
Dla mnie to jest takie najbardziej naturalne. Na tym polega, dla mnie tym jest zen. Po prostu jestem. Nie wiem, nic więcej. Istnieje. Yy, także jak już mówiłam, yy, umysł zen to jest bycie tu i teraz w stu procentach, czyli właśnie zen malowania, zen tańczenia, zen zmywania, zen prowadzenia samochodu. Yy, teraz yy, o związku zen z buddyzmem. Jak pewnie wszystkim wam się kojarzy, yy, istnieje tutaj ścisły związek, jakkolwiek osoby wyznające filozofię zen niekoniecznie muszą być buddystami. Ja na przykład nie jestem buddystką. I teraz tak, samo określenie Budda, poza samym prorokiem, jest to osoba, która osiągnęła oświecenie. Jest też druga bardzo ważna a, nazwa dla osoby, która osiągnęła przebudzoną świadomość i kieruje się współczuciem i miłością do wszystkich istot. To jest bodhisattva. I umysł Buddy to jest taki umysł, o którym wcześniej mówiłam. Jeśli masz potrzebę, bo jesteś głodny, to jesz. Jeśli jesteś zmęczony, to śpisz. I już. Życie jest aż takie proste. Natomiast umysł bodhisattwy e, polega na tym, że kiedy inne istoty cierpią, to ty również cierpisz. Na zasadzie takiej bardzo głębokiej empatii, takiej ogólnej miłości, można powiedzieć takie umiłowanie do wszystkiego, co istnieje. Jesteśmy połączeni ze wszystkim. Jest to też związane z tym, że kiedy myślimy, nasze myśli powodują, że jesteśmy odłączeni od wszystkich innych. W sensie jestem tylko ja, oddzielona od tego świata. Każda istota jest czymś rozdzielnym. Natomiast kiedy wyłączę myślenie i tylko jestem, mogę w sobie odczuć to, że wszyscy tak naprawdę na pewnym poziomie jesteśmy połączeni. I zależnie od tego, jaką możemy wyznawać religię i tu już jest światopogląd, możemy powiedzieć, że wszyscy jesteśmy połączeni w Bogu, wszyscy jesteśmy braćmi, wszyscy jesteśmy tą samą duszą, tym samym absolutem, ale jesteśmy połączeni. Więc jeśli ty cierpisz, cierpię też ja. Nie do końca polecam to podejście, aczkolwiek można osiągnąć, jest, jest czymś niesamowitym. Teraz kilka słów o myśleniu. Myślenie jest dosyć mm, dla nas bolesnym procesem, bo potrafimy sobie wykombinować mnóstwo różnych problemów, oceniać siebie i tak dalej, i tak dalej. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby wziąć pod uwagę, że myślenie determinuje nasz świat.
Co oznacza, że jeśli pomyślę sobie, że coś jest ładne, dobre, mądre, brzydkie, złe, to takie jest. Jeśli dla mnie ta osoba jest miła, to jest miła. Jeśli pomyślę o niej, że jest ładna, to dla mnie jest ładna. Ktoś inny może pomyśleć zupełnie coś innego i dla niego będzie to inne. I to należy cały czas brać pod uwagę, że to, to my determinujemy nasz świat. To wszystko tak naprawdę nasz świat jest subiektywnie w naszej głowie. Oczywiście mogę powiedzieć, że kiedy dotykam stołu, to to jest stół, tak? Ale każda osoba może po dotknięciu go powiedzieć o nim coś zupełnie innego. Wynika to ze sposobów naszej percepcji, patrzenia na świat, z doświadczeń, z bardzo wielu innych rzeczy. Także pamiętajmy o tym, myśląc, starajmy się, żeby nasze myśli były pozytywne lub, jak mówi Zen, żeby najlepiej nie było ich wcale. Ale nie przywiązujmy się do tego, że mamy nie myśleć, że na pewno spokój da nam kompletny brak myśli. Bo jeśli przywiążemy się do niemyślenia, to de facto jest to trochę tak samo, jakbyśmy się przywiązali do myślenia. Ale to jest trochę tak jak z kobietami, tak? Na zasadzie, że mówią nie, myślą tak. Jeżeli się na przykład bardzo zaprzesz, żeby nie myśleć, ktoś ci powie, nie myśl o białym słoniu, nie myśl o białym słoniu, nie myśl o białym słoniu. Założę się, że pierwszą rzeczą, o której będziesz myślał, to jest biały słoń. I to jest troszkę na tej zasadzie. Hmm. Więc najlepiej jest utrzymywać taki stan, w którym bierzesz pod uwagę, że myśli sobie istnieją, ale są jak chmury na niebie. Przyszła myśl, nie przyczepiam się do niej pazurami, tylko pozwalam jej płynąć. Na spokojnie, powolutku. Żadne słowo wtedy nie jest dla mnie determinujące. Mogę powiedzieć lub pomyśleć cokolwiek. Tak samo chodzi o to samo z uczuciami. Mogę czuć w sobie złość. Ponieważ jestem w tu i teraz, czuję tę złość bardzo mocno. Jestem w stu procentach w tej złości. I pozwalam sobie na to, ale nie przywiązuję się do tej złości. Pozwalam jej odpłynąć, tak jak chmury odpływają. Jeśli mam jakąś myśl, e, że nic mi nie wychodzi, pozwalam sobie na tę myśl, akceptuję to i pozwalam tej myśli odejść. E, nie chwytam się jej, więc obojętne jest wtedy to, mm, czy powiem o sobie, że jestem głupia, ładna, mądra, cokolwiek, ponieważ to mnie nie zdeterminuje jako istoty. To jest tylko słowo, które przychodzi i odchodzi. Jeśli nie przywiązujesz się do słów, to one wtedy nie mają żadnego większego znaczenia. Słowo to tylko słowo, ale jeżeli nadasz im wartość, tak jak każdej innej rzeczy czy osobie, może cię nawet zniszczyć. Jeżeli się przywiążesz. Przywiązanie jest jakby naj, najgorszą rzeczą, najgorszą, tak, o, którą możesz sobie zrobić, o której mówi Zen. Teraz propos słów jeszcze. Słowa to jest coś, co generalnie tworzy nasz umysł.
Pierwotnie słów nie ma. Na przykład kot nie mówi o sobie, hej, hej, jestem kotem. My nazywamy. To jest kot, to jest drzewo, to jest coś tam, to jest coś tam. No, za, jakby zaklinamy rzeczy w słowa. Jeśli nie przywiążesz się do nich, mogą ci służyć, bo są fajną metodą na jakby przekazywanie pewnych rzeczy. Nie umiemy się wszyscy porozumiewać telepatycznie, więc słowa jednak coś znaczą, ułatwiają kontakt. Tak długo, póki się nie przywiążemy. Jak się przywiążesz, no to potem masz, tak? Co jeszcze jest istotne? Istotne jest to, słuchajcie, bardzo ważne. Dało mi to ogromną wolność. Podobnie jak to właśnie, żeby się nie przywiązywać, że przestałam mieć takie poczucie, że jeśli pojawia się we mnie emocja złości, to ja jestem zła. Że jeśli pojawia się we mnie agresja, to jestem zła. Że jeśli pojawia się we mnie cokolwiek innego, to ja jestem zła. Przestałam się osądzać. Po prostu pozwalam temu być i płynąć. Nie przywiązuję się do tego. Naprawdę, to jest cudowne. I cudowne jest to, żeby po prostu patrzeć, że wszystko jest takie, jakie jest. Niebo jest niebieskie, a ziemia jest ciemna, trawa jest zielona. Nie jest ani dobra, ani zła. Jak to niektórzy mówią, pogoda też nie jest ani dobra, ani zła, tylko kwestia, jak się do niej ubierzesz. Bardzo fajną rzeczą jest coś takiego jak koło zen, które mówi nam o tym, jakie, jak możemy postrzegać rzeczywistość, rozwijając się. I tak, kiedy większość z nas jakby zaczyna naszą ścieżkę duchową, to patrzy na wszystko poprzez pryzmat małego ja. Jest przywiązana do, do formy, czyli tam zasadniczo jeden plus dwa to jest zawsze trzy, koniec dyskusji. W momencie, w którym zaczynamy się rozwijać i szukać pewnych rzeczy, dochodzimy do tak zwanego karmicznego ja. I wtedy przywiązujemy się już tylko do myślenia. I wtedy dochodzimy do wniosku filozoficznie, że forma jest de facto pustką, a pustka jest formą. Czyli jeden może być równy zero, a zero może być równe jeden. Czyli de facto książka to jest to samo co ołówek, ponieważ tak naprawdę substancja rzeczy jest identyczna. Jakby rozbić to na atomy i na to, co się między nimi dzieje, to de facto wszystko to jest to samo. Bardzo ciekawy pogląd, warto z tym pobyć, gdyby kogoś to interesowało, można sobie rozkminić. Kiedy idziemy dalej, dochodzimy do janicości. Wtedy możemy być przywiązani do pustki. To jest taki moment, w którym wchodzimy w nirwanę. Jest totalna pustka, nie ma formy, nie ma pustki. Czyli de facto nie ma ani książki, ani ołówka. Wszystko jest wszystkim, nic jest niczym. I wszystko jest niczym, generalnie po prostu nie ma nic.
I tutaj na każde pytanie dobrą odpowiedzią będzie po prostu albo uderzenie w stół, bo jakby nic nie ma. Kiedy idziemy dalej, dochodzimy do ja wolności. Jesteśmy wtedy przywiązani do wolności i tu dochodzimy do, do wniosku, że um, na przykład ołówek tańczy, książka śpiewa, mamy totalny light i generalnie tutaj można, że tak powiem, podłożyć wszystko pod wszystko. I na końcu dochodzimy tak naprawdę do tego samego, gdzie byliśmy na początku, czyli do wielkiego ja, gdzie nie jesteśmy przywiązani do myślenia, ale dochodzimy, że wszystko jest takie jest. Forma jest formą, pustka jest pustką. Prawda jest właśnie taka. I tutaj z powrotem jest ołówek jest ołówkiem, książka jest książką, trawa jest zielona. I już, a niebo jest niebieskie. E, także tak to mniej więcej wygląda, aczkolwiek y, małe ja, czyli ten stopień zero od trzysta sześćdziesiąt różni się tym, że przeszliśmy pewną drogę poprzez nasze doświadczenia, poprzez myśli, poprzez medytację, poprzez różne inne formy, żeby znaleźć formę bogatszą. Dlatego się mówi, że niby wracamy do tego poziomu, na którym jest dziecko pierwotnego, ale nie jesteśmy już dzieckiem, ponieważ jesteśmy bogatsi o te wszystkie doświadczenia. Warto przejść. Jeśli chodzi o tak zwane oświecenie, za którym wszyscy na ścieżce duchowej podążamy, ja przynajmniej bardzo, bardzo podążałam. I tu Wam pozwolę sobie przytoczyć cytacik z książki, Strzepując popiół na Buddę. Zasadniczo nie ma oświecenia. Jeżeli osiągnąłem oświecenie, nie jest to oświecenie. Nie ma osiągania i niczego do osiągania. Oświecenie nie jest oświeceniem, to tylko słowo nauki. Prawda. Nie ma niczego do osiągania, ponieważ tak naprawdę jesteś w doskonałym miejscu tu i teraz. Uwierzcie mi, tyle ile ja się nasiedziałam w bardzo wielu publikacjach, słowach i tak dalej, ponieważ moim ogromnym konikiem przez wiele lat była e, ścieżka duchowa, rozwój osobisty, rozwój duchowy, w ogóle wsiąkłam w to na maksa. E, I tyle osiągałam i się spinałam, żeby dojść do tego, że niczego nie trzeba osiągać. Jest to też bezpośredni powód dla tych osób, które wiedzą, że zajmowałam się uzdrawianiem duchowym, bioenergoterapią, dla którego przestałam uzdrawiać. Gdyby to kogoś interesowało, tak, medycyna naturalna potrafi leczyć depresję i C H A D. I mam na myśli leczyć. W sensie powodować, że znikają przyczyny, dla których to powstało.
Ale zrezygnowałam z tej metody, ponieważ doszłam do wniosku, jest to moje prywatne odczucie, że nie mam prawa zmieniać niczyjej karmy, ani swojej własnej, ponieważ przyszliśmy na świat tacy, jacy jesteśmy i wierzę w to z całego serca, że jesteśmy doskonali tacy, jacy jesteśmy, ze wszystkimi naszymi niedoskonałościami, bo po coś tacy jesteśmy potrzebni na tym świecie. W jakimś celu to jest. I dopóki sami tego nie przepracujemy, nie ma sensu tego nam odbierać, bo to i tak wróci. Tak naprawdę z pewnymi rzeczami w ten sposób sobie nie poradzimy i święcie w to wierzę, że nie ma, jeśli chcemy mówić o tym, że kogoś trzeba leczyć, zakładamy, że jest chory lub nieodpowiedni. Wiem, że wiele z osób, a wielu z Was zresztą, mówi o sobie, że jesteście psychicznie chorzy, że jesteście wariatami, że coś jest z Wami nie tak. Szanuję to, macie prawo do swojego spojrzenia, ale moje jest takie, że mam ChAD, ale nie czuję się chora. Nie czuję się gorsza. Czuję się inna. W pewien sposób wyjątkowa. Mm, ale akceptuję to, że taka jestem. I nawet kiedy mnie bardzo boli e, i pojawia się depresja, tak, biorę leki, bo nie jestem masochistką, nie lubię cierpieć. Ale staram się z leków wycofać, ponieważ uważam, że nie jest to mój naturalny stan, a chcę być w zgodzie ze swoją duszą, ze swoim wyższym ja, ze swoją ścieżką oświeceniową i nie chcę na nic jakby wpływać, tak? Jeżeli jestem w stanie z powrotem, że tak powiem, normalnie oddychać i funkcjonować, to chcę robić to normalnie, zgodnie z tym, jak mówi mi mój organizm. Uważam, że ChAD jest dla mnie e, czymś naturalnym. Taka się urodziłam i taka jestem. No i ot, tak. E, żeby nie było wątpliwości, również na swojej drodze akceptuję inne schorzenia, takie jak nowotwory, inne rzeczy. Po prostu uważam, że to jest nasza ścieżka, tak. Ale o tym załóżmy kiedy indziej. Wracając jeszcze do oświecenia. Zen odróżnia tak podstawowo trzy rodzaje oświecenia. Pierwsze to jest wszystko jest jakie jest. I to jest właśnie na przykład. E, oświecenie pierwotne mówi, że wszystko jest takie jak to. Czyli właśnie trzy razy trzy równa się dziewięć. Trawa jest zielona i tak dalej. Plus oświecenie ostateczne, kiedy jest to właśnie to. I tutaj na przykład y, stosownym y, gestem jest czynność, czyli na przykład wypicie łyka picia.
Bo właściwie zen jest po prostu w czynności, tak, w byciu, jak o tym już mówiliśmy. A teraz na chwilkę wróćmy do nirwany, czyli do przywiązania do pustki. W stanie nirwany, który jupi udało mi się w którymś momencie załapać, nie ma nic. Jest spokój, jest pustka. Wszystko jest jakie jest, tak? Czyli szczęście jest szczęściem, cierpienie jest cierpieniem, generalnie nirwana jest lustrem, tak? Czyli nie ma swojego koloru, kiedy pojawia się niebieski, jest niebieski, jak pojawia się żółty, jest żółty. Czyli tak jak mówiłam, jak jest złość, to jest złość i tak dalej. Z nirwaną problem jest taki, że kiedy jest się w niej dłużej, przestajemy czuć cokolwiek. Dzisiaj zafascynowana stwierdzeniami na grupie poczytałam trochę i doszłam do wniosku, że nirwana, szeroko opisywana od ciężkich tysiącleci przez mędrców jako stan oświecenia, została sklasyfikowana, hura, przez psychiatrię jako derealizacja i też elementami depersonalizacja. Także gdybyście na przykład y, rozmawiali o jakimś mędrcu z psychiatrą, uznałby, że po prostu ma zaburzenie. Tak, jako ciekawostka. Także albo, albo możemy sobie mówić właśnie, że jesteśmy zaburzeni, albo na przykład o osobach ze schizofrenią. W Rosji okresu średniowiecza mówiono jurodiwie, co oznacza święci obłąkani. Ludzie ci byli uważani za pomazańców bożych i tak naprawdę otaczani byli może nie tyle kultem, ale wielkim szacunkiem. Więc to, co jedna cywilizacja uważa za chorobę, inni może uznać za pomazańca bożego. Zresztą w przypadku derealizacji psychiatria, żeby było śmiesznie, mówi o tym, że są to symptomy chorobowe, o ile, uwaga, nie są związane z głębokim przeżyciem religijnym. No, więc jednak niby podobne, ale da się odróżnić. Taka ciekawostka. E, jeśli chodzi o wolność, co zen mówi o wolności? Wolność to brak przeszkód. Czyli jeśli generalnie nie odczuwasz przeszkód, żeby wykonać to, co chcesz wykonać, jesteś wolny. Jeśli chodzi o wspólne działanie, gdzie na przykład właśnie jest to a, siedzenie zazen, inne tam śpiewania, pokłony, oni mówią o tym, że wykonywanie wspólnej czynności powoduje odcięcie od własnej sytuacji i pomaga odzyskać czysty umysł. Chodzi generalnie o to, że kiedy siedzimy sami ze sobą i rozkminiamy swoje problemy, czujemy się wyindywidualizowani z rozentuzjazmowanego tłumu. Natomiast kiedy y, jesteśmy z innymi, skupiamy się na wspólnocie, skupiamy się na jedności i trochę odłączamy się od swoich problemów. Zatem jeśli ktoś ma problemy z myślami, które są zbyt natrętne, fajnie jest na przykład pójść na jakiś warsztat, poćwiczyć jogę, zrobić coś grupowego, gdzie z jednej strony możemy być w sobie bardzo mocno, ale z drugiej strony coś jakby unifikuje nas z innymi.
Teraz jeśli chodzi o miłość. Miłość zen rozróżnia małą i wielką. Mała miłość to jest taka, która często pojawia się w relacjach międzyludzkich, związana z pragnieniem, przeciwieństwami, przywiązaniem. Kocham, nienawidzę, chcę, pragnę, pożądam, moje. Wielka miłość to miłość bezwarunkowa, absolutna i wolna. I po raz kolejny przytoczę piękny cytat, który bardzo, bardzo głęboko gdzieś tam zastukał w moje serce. Jeśli kocham cię, a ty mnie nie kochasz, to nie szkodzi. Nadal będę ci dawać tak wiele miłości, jakbyś mnie kochał. I to jest chyba kwintesencja. Kochasz kogoś nie dlatego, że może ci tę miłość oddać, odwzajemnić, albo że czegokolwiek od niego chcesz. Kochasz go po prostu. I już. Jeśli chodzi o prawdy zen, co jest ważne. Wszystko jest, jakie jest. O tym już mówiliśmy. Po prostu. Niczego nie odrzucaj. Bo jeśli coś odrzucasz, to się do tego przywiązujesz. Emocjonalnie. Tak jest. Jeśli coś odrzucamy, to najczęściej dlatego, że mamy wobec tego bardzo silne negatywne uczucia. Czyli jednak uczucia. A jak mówiliśmy yy, kiedyś, uczucia pomiędzy negatywnym a pozytywnym to taka jest cieniusieńka kreska, więc tak naprawdę jest w tym dużo mądrości. E, kolejna prawda to, jak już też wspominałam, bądź tu i teraz w tym, co robisz i nie przywiązuj się do niczego. I na zakończenie chciałam przekazać jeszcze ten piękny cytat, że największy skarb na świecie masz w sobie. I takie wielkie serducho dla Was. Dziękuję, że wysłuchaliście tego wszystkiego. Być może dla części z Was ten materiał będzie w jakiś tam sposób, nie wiem, kontrowersyjny czy nieciekawy, ale chciałam Was poprosić o jakąś dozę mimo wszystko szacunku do tego, ponieważ jest to coś, co jest dla mnie bardzo, bardzo bliskie i się w tym momencie dzielę z Wami czymś właśnie bardzo intymnym, czyli tym moim zen, moim całym sposobem na życie. Mówię, każdy, każdy ma swój własny i gorąco trzymam za Was kciuki, w cokolwiek wierzycie i jakkolwiek się rozwijacie, ponieważ każdy ma swoją ścieżkę i każda ścieżka jest tak samo dobra, a po prostu każda jest inna. A gdyby kogoś na przykład jeszcze coś interesowało, to, to zapraszam chętnie, chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania, mm, zarówno w zakresie zen, jak i też na przykład jakichś innych dziwnych new age'owych klimatów. Że trzymajcie się ciepło i dobrych snów. Pa, pa!